Już siemano, dzisiaj będziemy grać w budowanie domu. Więc no. I fajnie będzie. Czekajcie, jak się będzie. Czekamy, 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 czekamy. Ale nie reagujcie, bo jestem u koleżanki. Ojeju, jak dużo pieniędzy! Dobra, więc fajnie jest. Jakie dużo cash money ma. No kurde. Bierzemy moje pieniążki. Cash, cash, money, money. Nie, tylko to. Dobra, budujemy dom. O! Czekajcie, zobaczymy, co możemy kupić za 170. Nie no kurde.
Ej, pan powiedział tych dwóch gadaków. To jest na mówisz.
Dobra. Dziecko, nie ma takich tanich, kurde. Jakby był, to bym kupiła, ale nie ma niestety. Teraz trzeba kupywać. Jak mówiłam, dzisiaj druga część budowania domu. Krzesło, krzesło, krzesło. <laughs> Moja koleżanka ogląda Palionowo. Jak wy lubicie, widzowie, jak lubicie Palionowo, zostawiacie łapki w górę. I no. Ale fajne, nie? Jak chcesz, to ja się wstydzę trochę, ale to nic, nie? A widzowie, jakbyś wy nagrywali, ej, widzowie, jak chcecie nagrywać, to zostawiajcie łapki w górę i pamiętajcie, Wojanowice są z wami. Jakie ładne! No, piękne, normalnie przepiękne. Nie widziałam ładniejszego. I jak coś, to byłam. Jak coś, to jestem u koleżanki i mogą być takie dźwięki, bo ona ma siostrę. I jak każdy wie, jak ktoś ma siostrę albo brata, to ja tak mam. Jak przychodzę do koleżanki, a jak będę w domu, to będzie part 3 budowania domu. Więc czekajcie, to może będzie, tak? Więc no, chyba to budowanie trochę długo idzie, nie?
Jeju, ten chałupa będzie duży. Nie, nie chcę. To taki mały garaż. A nie, to kibel? To nie. <laughs> Kibel. To światło. Tam coś jest do kupienia. A schodzę do góry. Mam coś na dołkę? Tam mam. Aaaa! Dobra, bo nie wiedziałam, to musiałam zobaczyć, tak? Widzu. <laughs> Ej, będziemy mieć dużą hawirę z wami, bo będę z wami mieszkać. <laughs> Jeśli chcecie wiedzieć, co gram, to powiedzcie, buduję dom i tam wam wyskoczy taka fajna ikonka i tam będziecie mieć budowanie domu. Tam możecie mnie spotkać. Więc spotkać mnie w grach czasem możecie, nawet na Brookhaven. I będę mieć swojego skina. Obiecuję wam, będę mieć. Nie będę zmieniać. Bo jak czasem patrzę, to inni grają w Roblox, nawet mój wróg gra w Robloxa. Dopiero się dzisiaj o tym dowiedziałam, bo jak wiecie, chodzę do szkoły. A jak mnie prosicie o edity, to nie wiem, czy można zrobić, czy nie. Bo się tak zastanawiam. No jak tak cały czas myślę. I wiem, czasem myślę, czy zrobić jakiś edit. Ale nie wiem, może będzie, nie spoileruję. <laughs> Już wiecie, co będzie. Ale nie będę spoilerować. Ej, jak mówiłam, to gramy, bo będzie fajnie. Ej, nie, no ładnie wygląda. A nie, proszę tam. Światła, wynik. Aha. Tam. <laughs> Jeśli wam się budowała, jak tak buduję. Ja kurde polecam. I to bardzo. A jak są jakieś dźwięki w tle, to mówiłam, czy to jest tak ta siostra, te moje koleżanki, więc... O, moja koleżanka dołączyła, aha! Czekaj.
Nagrywam.
Gdzie ty byłaś?
Co?
Casting.
Co?
Ja jestem na YouTubie.
Dobra. Więc no.
Ciężko jest. Nagrywam. Cicho. Nagrywam. I tego, jak wiecie, będzie nowy filmik. Może niedługo będzie piosenka. Cały czas o tym wam mówię, czy może będzie piosenka. A wy nie wiecie, więc się nie dopytujecie, bo chcecie się doczekać. Więc dlatego ja nie chcę spoilować. Ale może będzie. Sama przeze mnie stworzona i sama będę ją śpiewać. I to będzie, już wam nie będę spoilować, ale wam powiem, jak to będzie wyglądać. To będzie tak, że ja będę śpiewać w prawdziwym życiu i no. I nie będę mówić, ile to będzie trwać, bo będziecie się interesować oczywiście, a ja nie chcę, żebyście wiedzieli. Więc no. A ja nie wiem, a coś czuję, czy w trzecim odcinku będziemy mieć... Dobra. To trzeba budować. Co?
Pierwsza jestem u Wojana, polubiłam pierwsza film.
Jaki?
Wojana. Pierwsza filmy polubiłam.
O, a mi nie przyszło.
A mi przyszło. Patrz, 38 sekund.
Dobra, widzowie, ja muszę kończyć.
Ile? Patrz.
Pa, widzowie. Pa, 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 pa.